Dobra, witam. Jesteśmy dzisiaj w takiej kamienicy. Podał mi ją Krystian Zacny, więc bardzo dziękuję. My sobie tutaj weszliśmy do środka. W tym pokoju mamy pralkę i czajnik, ale już rozkradzioną. Odkurzacz jeszcze jakiś stary. Piec kaflowy w nienaruszonym stanie. Jeszcze jakieś ramy od okien. Tutaj mamy stare auto dla dzieci. I prawdopodobnie tutaj śpią bezdomni, bo widziałem w tym pokoju, że jest tyle rzeczy właśnie. Jeszcze mamy jakiś chleb, bułki. Normalnie śmierdzi i widać też ubrania bezdomnych. Więc prawdopodobnie ktoś tutaj śpi. Mamy nawet grilla. Ale kurde, grilla to nie wiem, czy by ktoś tutaj robił, bo przecież mogłoby się zapalić. Tu jest drugi. Mamy jeszcze takie szafki. W środku jakaś pianka do okien i pełno worek z butelkami. Worki. Alkohol też popijają. Jeszcze jakieś słuchawki są. Tu piec kaflowy. Dalej mamy toaletę. Sam klozet został. Kibel. Tam dalej jeszcze nie byłem. No, bezpieczniki wykręcone, więc także prądu nie ma. Tam nawet nie chce mi się schodzić do tej piwnicy, ale zobaczymy sobie górę. Tam mamy jeszcze wejście do góry. Śmierdzi. Mm, tutaj ktoś się wylał. Mm. Śmierdzi moczem. Jest tam ktoś.
Nie ma nikogo, nie?
Na bank ktoś.
Tam się lampka świeci.
Wiem, na bank ktoś tu śpi.
No tak, bezdomni tu śpią. Mamy pełno rzeczy ich. A tam czułeś, jak śmierdziało? Nasrane było?
No, no.
Pełno główien, masakra, ja myślałem, że nie wytrzymam.
Patrz na to, jaka czapka fajna.
No fajna. Nie boisz się tak dotykać?
No.
To brudne, śmierdzące.
Nie.
Tu jeszcze jakiś stanik. <laughs> Może jakaś też pani tu śpi.
No chyba tak, bo tam podpaska leżała.
Brudna?
No tutaj brudna, no.
To lepiej może nie będę tego pokazywał. Idziemy wyżej?
O fuck. Trupy gołębi.
O fuck. No nic tu nie ma.
Stój. Stój.
Tylko taki strych.
Ja zrobię zdjęcie przez szparę. I powiem ci, lepiej tu nie wchodzić, bo deski są podgnite i tu się zarywają i tutaj czuję, jak się ugina.
No nie. To tyle by było z tej kamienicy. Taki trochę krótszy dzisiaj film.
A piwnica?
Do piwnicy mi się nie chce iść, bo wygląda tragicznie.
A byłeś?
Nie, ale nie chcę nawet tam wchodzić.
No to dawaj.
Dobra, jak wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. A my jedziemy na następny obiekt. Będzie to dom z autem. Prawdopodobnie już tam auta nie ma.
Czekaj, Kacper, położyć lampy.
Ale sprawdzimy go. Dobra, ja już nie przedłużam. Siema.